Dobry wieczór. Drzwi mojego y, domu są otwarte, więc przybywajcie. Kolejny dzień mamy już za sobą. Przed nami y, zasłużony odpoczynek, słuchajcie. Y, Ważne, żeby łapać oddech. Ważne, żeby wyciszyć to, co było, podziękować za to, co było dobrego, yy, przeprosić za to, co nam nie wyszło i cieszyć się chwilą. Więc bardzo dziękuję, że jesteście. Yy, słuchajcie, dzisiaj, <clears throat> dzisiaj zacznę od bajki i tą bajką bardzo bym chciała yy, wszystkich Was przywitać. A szczególnie trzy osoby dzisiaj oznaczyłam. Agnieszkę Muszyńską. Miło wspominam Agnieszkę, razem pracowałyśmy. Pozdrawiam całą rodzinkę. Również moją hmm, dawną uczennicę z Gubina, Olę Ozierską, która gdzieś, nawet nie wiem dokładnie gdzie mieszka, ale na pewno poza Polską, więc Ola, jeżeli mnie słyszysz czy usłyszysz, to naprawdę dosyć, dosyć często w myślach wracam do czasów liceum w Gubinie, kiedy się spotkałyśmy. No i oznaczyłam jeszcze Martę Tonderę, Martę Tonderę-Tuzinek, z którą dzisiaj miałam okazję rozmawiać. Marta to jest taka osoba, która, słuchajcie, jest bardzo kompetentną osobą, bardzo y, hmm, niesamowitą osobą, która ma ogromny talent. Jak już się sama powiedziała, jak już się za coś weźmie, to na dwieście procent. Pozdrawiam również Martę i Martę chłopaków. No i wszystkich Was, którzy teraz tutaj jesteście. Słuchajcie, a teraz czas na bajkę. Przepis na szczęście. Poczekajcie, muszę sobie jakoś ustawić tutaj. O, przepis na szczęście.
Był sobie chłopiec, który marzył o cudownej przygodzie. Chciał być wielkim poszukiwaczem. Pragnął odkryć prawdziwe i nieprzemijające szczęście. Do plecaka wrzucił mapę, kilka kanapek, picie oraz woreczek z oszczędnościami wyjętymi ze swojej skarbonki. Pożegnał się z domownikami, przyjaciółmi i wyruszył w drogę. Przeszedł zaledwie dwie ulice i zauważył małego pieska z obolałą łapką. Co ci się stało, biedaku? Zapytał. Podniósł chłopca i zaniósł do weterynarza. Kiedy przekonał się, że szczeniak jest w dobrych rękach, ruszył dalej. Nie uszedł daleko, a już był głodny. Usiadł na ławce, wyciągnął kanapki i już miał jeść, kiedy podeszła staruszka w dziurawych butach i podartym płaszczu. Dzień dobry, chłopcze, miło powiedziała i usiadła obok. A dokąd tak sam wędrujesz? Spytała. Idę szukać prawdziwego szczęścia. Przede mną długa droga. Ja już dawno zapomniałam, czym jest szczęście. Smutno szepnęła kobieta. Mam jednak do ciebie prośbę. Jak znajdziesz je, przynieś mi garść szczęśliwych chwil na przyszłość. Obiecuję, ale najpierw proszę. Nasz bohater podał nieznajomej kanapkę i życzył smacznego. Kiedy się posilił, pożegnał się i poszedł dalej. Kobieta długo jeszcze siedziała, ciesząc się, że ktoś otworzył przed nią swoje serce. Nasz podróżnik w czasie wędrówki spotkał jeszcze małą dziewczynkę, która zapomniała drogi do domu, samotnego pana w czerwonym kapeluszu, sąsiadkę dźwigającą ciężkie torby i dwa bezdomne koty. Tak był zajęty, że nawet nie zauważył, kiedy zaszło słońce. Czas wracać do domu, pomyślał. Rodziców najbardziej zdziwił wyraz radości malujący się na jego twarzy. Synku, co się stało, że jesteś taki szczęśliwy? Zapytała mama. Hm, odnalazłem prawdziwe szczęście, z dumą odpowiedział. I wiecie co? Ono wcale nie jest na końcu świata, dodał. Rodzice z dumą patrzyli na swoje dziecko. Szczęście tak naprawdę mieszka za rogiem i wcale się przed ludźmi nie ukrywa. Wystarczy tylko szeroko otworzyć oczy na potrzeby innych, powiedział chłopiec.
Czas spać, zaproponował tata, ale jak tu zasnąć? Zastanawiał się nasz bohater. Stanął w oknie, popatrzył w gwiazdy i każdej nadał imię tych, których w czasie swojej podróży spotkał. Dziękuję za szczęście, powiedział i dodał: dobranoc świecie. Wiatr odpowiedział: dobranoc. Nastała cisza. I morał z tej historii taki jest. Szczęścia nie można kupić. Miłość rozdaje je za darmo. Bajki, z których się nie wyrasta. Tradycyjnie już od dłuższego czasu poznajemy coraz to nową. Pamiętajcie, że szczęścia nie da się kupić. Miłość rozdaje je za darmo. I tego szczęścia i tej miłości życzę Wam na każdy dzień życia. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzę Panią Jadwigę, pana Krzysztofa, widzę Panią Małgosię, Panią Anię, Agnieszkę Muszyńską, Dorotę. Słuchajcie, no cieszę się, że jesteście. Zawsze to miło, jak ktoś zagląda i razem możemy pochylić się nad poezją. A teraz wiersz, który na dzisiaj przygotowałam dla Was wszystkich jako dedykacja. Świat jest dziwnie urządzony. Szukamy ludzi, a często zapominamy, żeby być człowiekiem. Prosimy o miłość, a nie zauważamy jej, kiedy jest bardzo blisko. Czekamy na dobro, a przecież samo czekanie niczego nie zmieni. Mówimy o odwadze, a tak szybko uciekamy przed własnymi myślami i pragnieniami serca. Wiemy, jak ważne są marzenia, a sprzedajemy je za marne grosze przyjemności. Szukamy prawdy i czystego sumienia, a gdy je znajdziemy, szybko zmieniamy adres. Tęsknimy, żałujemy, ufamy, ciągle zaczynamy od nowa i jeszcze raz od nowa, by stać się lepszym człowiekiem. Wierzymy, że mamy jeszcze dużo czasu, a czas uśmiecha się, patrząc jak odchodzi kolejny dzień życia.
Tym razem z książki Znam adres szczęścia. Słuchajcie, doceniajmy, doceniajmy ludzi, doceniajmy każdą chwilę. Cieszmy się tym, co nas spotyka. Wyciągajmy, wyciągajmy wnioski, dziękujmy, rozmawiajmy z innymi. Uczmy zauważyć, uczmy się zauważyć to, co dobre, to, co piękne. Kochajmy, wspierajmy się wzajemnie. Pamiętajcie, że czas, który otrzymaliśmy, jest największym skarbem. Tak samo i drugi człowiek. Życzę Wam wszystkiego, co dobre, wszystkiego, co piękne. Życzę Wam dużo siły do, do życia, żebyście czerpali ile się da pełnymi garściami. I cóż, no, zapraszam na kolejną dobranockę poetycką w drodze. Gdyby ktoś chciał yy, połączyć się ze mną, yy, to wystarczy, nie wiem, w wiadomości mi napisać. Gdybyście chcieli yy, przeczytać jakiś wiersz sami, bo wiem, że, że wiele osób ma też moje tomiki, a może jakąś inną, yy, inny tomik sobie ulubiony odkryje i, i chciałby się podzielić jakimś swoim ulubionym wierszem. Jak najbardziej będę przeszczęśliwa. Wystarczy tylko do mnie właśnie napisać, że y, dzisiaj mogę coś przeczytać albo dzisiaj chciałabym y, z Panią się połączyć. I to mi, słuchajcie, y, wystarczy, bo chciałabym też sobie zaplanować taki, y, taki wieczór, taką dobranockę. Tymczasem dobrej nocy Wam życzę. Odpocznijcie nieco, nabierzcie siły na jutro, bo jutro już piątek, a piątek to weekend. Mam nadzieję, że piękny, słoneczny, wiosenny przed nami. Trzymajcie się zdrowo. Dobranoc.